Bardzo ważny mecz dla Kolejorza i dzisiaj Lech prowadzi na ten moment z Piastem na wyjeździe w 1/8 finału Pucharu Polski z Piastem 1-0. Bramkę strzela Mikael Ishak, to jest pierwszy gol Ishaka w jego karierze, jeśli chodzi o Puchar Polski. On rzadko grał w tych meczach i tutaj strzela gola główką pięknego po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Lech ostatnio bardzo pragmatyczny, bardzo mało traci goli. W końcu ponad 200 minut na ten moment nie stracili gola. Mrozek dzisiaj dość mocno rozgrzany, kilka razy Piast atakował, strzelał na bramkę Kolejorza i naprawdę można powiedzieć, że jest w formie dzisiaj Bartek Mrozek i na ten moment kilka razy uchronił Kolejorza od straty gola. Lech będzie miał też swoje okazje, ale mecz jest dość wyrównany i na ten moment mogą tylko dziękować Ishakowi, że ten strzelił tego gola i Lech do przerwy prowadzi 1-0, bo w tym momencie właśnie sędzia gwizdnął na przerwę. Zobaczymy, jak będzie wyglądać w drugiej części ten mecz, ale na pewno to nie jest łatwe spotkanie dla Kolejorza, ale fajnie, że znowu jest czyste konta. Miejmy nadzieję, że w drugiej części meczu Lech dalej zachowa właśnie czyste konto, że nie straci tego gola, ale będzie o to ciężko, bo Piast atakuje, ale mówię, też jest duża forma Bartka Mrozka, więc na ten moment dobrze to wygląda. Ostatnie tygodnie dobrze wyglądają, przede wszystkim Lech dobrze nie traci w defensywie tyle goli, co tracił wcześniej. Mońka wszedł tutaj do składu i naprawdę dzisiaj po raz kolejny daje radę. Skrzypczak raz popełnił po raz kolejny duży błąd, ale na szczęście nasz bramkarz był na posterunku. Zobaczymy, jak będzie Lech wyglądał w drugiej części spotkania. Pierwsza część po 52% posiadania Lech, strzały 10-8 dla Piasta, strzały celne po 5, więc naprawdę mecz dość intensywny i myślę, że jeszcze bardzo dużo czeka nas emocji w drugiej części właśnie tego meczu Piast-Lech 0-1 do przerwy.